Fajnie, fajnie. Tuż też tak zrobimy, proszę.
Jak w ogóle w tej chwili działa uniwersytet?
Masz na myśli po tym, jak Radowid go zamknął?
Mam na myśli, czy jest dobrze strzeżony.
Część akademików uciekła na daleką północ. Co odważniejsi zostali. Udają szewców i praczki. Dlaczego pytasz?
Po prostu jestem ciekawy. Widzę, że akademicy zachowują się prawie jak czarodzieje.
Dla Radowida nie ma większej różnicy między uczonymi a czarodziejami.
Ciebie jakoś toleruję.
Bo jestem mu potrzebna. Na razie.
Front wschodni, a co potem?
Zależy, gdzie mnie wyślą.
Gdziekolwiek to będzie. Uważaj na siebie.
<laughs> Bez obaw. Zawsze uważam.
O, tu jest akademia. Myślałem, że to jakieś coś innego. Książki. Dzień dobry.
Stać! Z rozkazu króla wstęp na uniwersytet jest zabroniony.
Nawet dla wykładowców?
Dokładnie. Bez wyjątków.
Widzę, że stałeś się bardzo zasadniczy, Norbercie. Mam wrażenie, że kiedy cię leczyłam, byłeś dla mnie milszy. Przy okazji, jak twoja noga?
W porządku. Jakby nigdy żaden bełt jej nie przebił.
Cieszę się, bo widzisz, gdybym cię wtedy nie operowała, byłbyś kuter nogą do końca życia.
<clears throat> Bruno?
No?
Może byśmy ją jednak wpuścili, co? To porządna babka jest, przecież niczego nie ukradnie.
No dobrze, ale wchodzi sama. Wiedźmin za bardzo się rzuca w oczy, a nie chce mieć przez niego kłopotów.
Zgódźmy się. Pójdę tam sama i pomogę ci wejść od podwórka.
Jak?
Nie wiem, znajdę sposób. Od strony rzeki zwykle jest mniej strażników.
Zgoda.
W porządku. Wpuśćcie mnie.
Ny, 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 ny. Ny, ny, ny. Gdzie to jest? Żebym wiedział, którędy będzie szybciej. No tędy. Bo to każe mi gdzieś nie wiadomo gdzie iść. W pięść, tak żebym jakby mi się zajebał. O. What is this? Skrzyneczkę. Jeszcze tu skrzyneczkę. Nice. Ach.
Geralt!
Pst, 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 pst.
Geralt, jesteś tam?
Jestem.
Łap linę.
O, już rzucona.
Skąd wzięłaś linę?
Długa historia.
Ukradłem.
Dobrze nam idzie. Dom profesora Szezlocka jest na końcu tej ulicy. Pilnują go łowcy czarownic, a ich na pewno nie uda mi się przekonać.
I tak zrobiłaś dla mnie bardzo dużo. Dziękuję ci, Shani.
Nie ma o czym mówić. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo.
No nie wiem.
Jakbyś chciał mnie jeszcze odwiedzić, to będę u siebie. Pakowanie zajmie mi trochę czasu.
W takim razie do zobaczenia.
No. 20, 40. No. 2. 3.
Zamknięte. Na cztery spusty. Muszę znaleźć inną drogę. Może zostawił otwarte okno.
No może. O, tak myślałem, że ta drabina po coś jest. Na chuj to tak zrobili takie rusztowanie. Kuzwa. No patrz. Dobra, wziąłem. Wziąłem tam, to. W dupie mam. Piękne drzwi. Art. O cholera. <laughs> To był zły pomysł. Szczebelka się na głowę zwali. O chuj. Jebać, to i tak kiedyś tam przeczyta się.
Srebrny lamen. Nie znam tego sigila. Wygląda na dawno nieużywany. Stłuczone lustro. Nie wygląda, jakby po prostu komuś upadło. Może ktoś przestraszył się tego, co w nim zobaczył.
Pana Rusztelko.
Mniejszy klucz Giliana Alboko. To o demonach. Strasznie zakurzona.
Okej.
Franco, to ty? Postaw nocnik tam, gdzie zwykle. I zabierz tacę. Nie będę dziś jadł.
Profesor Szezlock?
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś? Wynoś się! Ja nic nie wiem. Nic nie chcę wiedzieć. Rozumiesz? Nie chcę!
Nie zrobię ci nic złego.
Ten demon cię tu przysłał. Już ja to wiem.
Jaki demon?
Jak to jaki demon? Nie udawaj, że tego nie wiesz. Gaunter O'Dim. Zło wcielone.
Nie on mnie przysłał, ale rzeczywiście jestem tu z jego powodu. Jestem Wiedźminem.
Mutant. Tak. Tak, to by się nawet zgadzało.
Dlaczego przed twoim domem są strażnicy? Jesteś więźniem?
Oni to nazywają opieką. Ładna mi opieka, która nie pozwala człowiekowi decydować o swoim losie.
Czego od ciebie chcą?
Nie wiem, czy wiesz, ale jestem jednym z wybitniejszych znawców okultyzmu. Właściwie najwybitniejszym z żyjących. Moim nauczycielem był sam profesor Lionel Van...
Rozumiem, że współpracujesz z łowcami czarownic.
Myślisz, że dali mi prawo wyboru? Doskonale wiedzą, że wiem wszystko o magii, wiedźmach i czarodziejkach. Wykorzystują moją wiedzę do niecnych celów, ale ja nie mam wyboru. Rozumiesz, ja nie mam wyjścia.
O.
Przyszedłem tu, bo jesteś jedynym człowiekiem, który może mi udzielić pewnych informacji.
Skoro jesteś wiedźminem, nie muszę się obawiać. Wszak nie jestem potworem pokoniunkcyjnym.
Czego chciał od ciebie Olgierd von Everec?
Niech będzie przeklęty dzień, w którym do mnie przyszedł. Zjawił się tu pewnego dnia i zaoferował mi worek pieniędzy za to tylko, żebym się dowiedział, kim jest Gaunter O'Dim i jak się go pozbyć. Zgodziłem się, w końcu to moja dziedzina. Poza tym potrzebowałem pieniędzy. Zacząłem studiować niezliczone księgi, badałem fakty historyczne i ludowe podania. Dotarłem nawet do biblioteki w Nilfgaardzie. W końcu trafiłem na trop tajemniczej postaci. Znana jest od tysięcy lat w różnych kulturach i pod różnymi imionami. Ale wszędzie jest synonimem wcielonego zła. U nas mówią na niego Gaunter O'Dim, czasem Pan Lusterko.
Straciłem wzrok, ślęcząc nad księgami, ale dowiedziałem się na przykład, że lubi się bawić ludźmi, a najbardziej lubi zawierać pakty. Pozornie to niewinne umowy, które zwykle doprowadzają ludzi do szaleństwa.
Dlaczego tu siedzisz? Co znaczą te runy?
Chronią mnie. Tylko tu zły mnie nie dopadnie.
Skąd wiesz?
Sam mi powiedział. Przyszedł do mnie kiedyś. Niesamowite to było spotkanie. Jestem ślepy, ale jego widziałem wyraźnie. Uśmiechał się do mnie. Powiedział, że jest zaszczycony tym, że się nim tak bardzo interesuje. Chciał mi się odwdzięczyć i również zainteresował się mną. To on sporządził ten krąg i powiedział, że tutaj będę bezpieczny. Odwdzięczył mi się.
Nie próbowałeś wyjść?
Gdybyś słyszał, jak to mówił, nie miałbyś wątpliwości, że to prawda.
Co jeszcze wiesz o tym człowieku?
Gaunter O'Dim nie jest człowiekiem. To zło! Zło, które przyjmuje różne postaci. Nie interesuj się nim, bo zginiesz.
Ty żyjesz.
Żyję, ale chciałbym na zawsze zapomnieć o tym, czego się dowiedziałem.
Olgierd zawarł z nim pakt.
Zgadłeś. Wiesz zapewne, że był kiedyś bardzo zamożnym i wpływowym człowiekiem. Musiał nim być, skoro rodzina jego narzeczonej przyjęła jego oświadczyny. Pech chciał, że wkrótce potem utracił majątek i stał się wyrzutkiem. Rodzina Iris tego nie zaakceptowała. To możny ród i za byle kogo córki nie chcieli wydać. Olgierd chciał ją wywieźć byle dalej, ale Iris nie chciała tracić rodziny.
Patowa sytuacja.
Na ich nieszczęście od wędrownej wiedźmy dowiedzieli się, że jest ktoś, kto spełnia wszelkie życzenia. Nazywała go Panem Lusterko. Olgierd spotkał się z nim sam na sam, na rozstajnych drogach. Powiedział, że chce odzyskać majątek i wpływy. O'Dim się zgodził pod warunkiem, że podpiszą pakt. Olgierd miał poświęcić kogoś, kogo kocha. O'Dim doskonale wiedział, że Olgierd kocha Iris i swojego brata Witolda. Zgodził się więc. Wkrótce potem odzyskał majątek i ożenił się z Iris.
Chcesz mi powiedzieć, że Olgierd zabił swojego brata?
O nie, O'Dim tak nie działa. Wystarczyło, że Olgierd podpisał własną krwią pakt. Dzień później Witold został zabity.
Olgierd powiedział ci to wszystko?
Musiał. Jak inaczej miałbym się zająć jego przypadkiem?
Mówisz, jakby był chory.
Gorzej. Choroby się leczy, a jak igrasz ze złem, o lekarstwo może być znacznie trudniej.
O.
W takim razie dlaczego Olgierd chciał się pozbyć O'Dima? Dostał to, co chciał.
Bo zauważył, że zaczyna się zmieniać. Jego serce stało się zimne jak lód. Odwrócił się od swojej żony, dla której przecież poświęcił brata. W ten sposób stracił wszystko, co kochał. I tak właśnie kończą ludzie, którzy podpisują pakty z Gaunterem O'Dimem, zwanym Panem Lusterko.
Wszyscy? Nie ma sposobu, żeby się go pozbyć?
Zabić się go nie da, ale znalazłem wzmiankę o człowieku, któremu udało się zerwać pakt. Można go pokonać jego własną bronią.
To znaczy?
Jeżeli rzuci mu się wyzwanie, coś, co go zainteresuje, to można z nim zagrać. Ale pamiętaj, że stawka może być tylko jedna, bo O'Dima interesują tylko ludzkie dusze.
O'Dim zostawił mi na twarzy znamię. Jest jakiś sposób, żeby się go pozbyć?
Znamie? Pewnie gdy wypełni się pakt, znamie zniknie. Tak mi się wydaje.
A gdybym zechciał rzucić mu wyzwanie, zagrać z nim.
A tego to nie wiem. Człowiek, który z nim wygrał, nie miał żadnego znamienia.
Dziękuję ci. Bardzo mi pomogłeś.
Cieszę się. Dobrze jest wiedzieć, że po tylu latach w zamknięciu i strachu człowiek może się jeszcze na coś przydać.
Wyszedł za krąg. Pech.
No cóż. Nieszczęśliwy wypadek. Kurwa wasza zajebana. No proszę bardzo. O, północ nagle się zrobiła. A jakiś czas później. Dobra, to wybaczam.
Ciekawe miejsce wybrałeś. Zakładam, że nieprzypadkowo.
To nie ja wybrałem to miejsce.
Domyślam się. No, ale skoro już tu jesteśmy, to pewnie masz mi coś do przekazania.
Wypełniłem trzecie zadanie.
Co to?
Płótno, a na nim twój dom, żona i róża, którą jej wtedy dałeś.
Nie o to prosiłem.
Źle sformułowałeś życzenie.
Nie pierwszy raz. I właśnie to mnie zgubiło. Jest taka piękna. Wygląda jak żywa.
W pewnym sensie żyje. To ona namalowała ten obraz, a potem wniknęła do środka.
Co? Jak to?
Dwójka? Chyba dwójka.
Chyba tęskniła za tobą. Tym prawdziwym. Chciała, żeby kontrakt wygasł i żebyś znów był taki jak kiedyś. Bez względu na cenę.
Iris, w co myśmy się wpakowali? Gdybym wtedy wiedział, jak to się skończy. Co się dzieje? Czuję się, jakby ktoś włożył mi w piersi płonącą żagiew.
Wybaczcie, że kazałem na siebie czekać. Cieszę się, że jesteśmy już w komplecie. Jak się czujesz, von Everec? Nie jest ci jakby lżej na sercu?
O, Dim. Czego chcesz?
Jak to czego? Twojej duszy.
Zapomniałeś o czymś. Cyrograf mówi, że możesz ją zabrać, jeśli wypełnisz 3 zadania i...
I spotkamy się na księżycu. No i jesteśmy.
<laughs> Kurwa jebany.
Co? Nie. Przecież mieliśmy umowę. Tam jest księżyc. Tam, a nie... Tu?
Dałem ci, czego pragnąłeś. Tutaj, na księżycu, kończy się nasza umowa.
Skurwysynu. Oszukałeś mnie.
Ja nigdy nie oszukuję.
Zaczekaj.
Nie wtrącaj się. Pamiętasz, co zrobiłem z ostatnim głupcem, który mi przeszkadzał?
Spełniasz życzenia, prawda? Więc spełnij moje i zostaw go.
Musi spłacić swój dług.
Jeśli go zostawisz, ja zaciągnę u ciebie nowy.
Chcesz oddać swoją duszę za jego?
Nie, ale możemy zagrać o obie. Jeśli przegram, weźmiesz i moją, i Olgierda. Ale jeśli wygram, oszczędzisz nas obu.
W co chcesz grać? W gwinta?
Nie wiem, możemy się o coś założyć. Dałem ci kilka dowodów na to, że potrafię dokonywać niemożliwego.
Dobrze. Ale zrobimy to po mojemu.
O kurwa. I tutaj jest jakiś chyba ograniczony czas, z czego co pamiętam.
Co się dzieje?
Chciałeś ze mną zagrać, to grajmy. Zadam ci teraz zagadkę. Jeśli ją rozwiążesz, obaj z Olgierdem będziecie wolni.
A jeśli nie?
Haha, wtedy obu was zabiorę ze sobą. Przecież sam to zaproponowałeś.
Co to za zagadka?
Dwie kulki armatka.
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
No chyba odbicie w lustrze.
Co to ma być?
Ty mi powiedz, czym jestem?
Dopadnę cię.
To się jeszcze okaże. Znajdź mnie, nim przesypie się piasek w klepsydrze. Gotowy? No to czas, start!